Proszę Państwa, przed każdym, naprawdę każdym spotkaniem wszyscy kibice mają apetyt na porywające widowisko. Ale ja z ręką... Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Widzew Łódź zmierzy się z Piastem Gliwice.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Schodzi ze skrzydła. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. A tak prezentuje się jedenastka Piasta Gliwice. Jorge Felix ma wsparcie, by to rozegrać. Miłosz Szczepański ma piłkę. I Jorge Felix przy piłce. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. Publiczność domaga się strzału. Cóż to była za okazja, by otworzyć wynik spotkania.
Wszyscy zachodzimy w głowę, jak mógł nie wykorzystać takiej sytuacji. Po meczu będzie pluł sobie w brodę.
Jorge Felix. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Jorge Felix przesuwa się teraz z piłką do przodu. Jacku, zupełnie nie rozumiem, dlaczego zdecydował się w tej sytuacji na strzał. Może ty mnie oświecisz?
Cóż, rzeczywiście kąt był na tyle ostry, że nawet gdyby to leciało w kierunku bramki, golkiper by sobie poradził.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Jorge Felix. Znakomita interwencja! Znakomita! Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Muszą teraz wracać. Szybko. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Piłka opuściła plac gry. Out.
Statystyka posiadania piłki przypomina wynik na tablicy świetlnej. Tu też mamy remis. Jeśli mecz się choć trochę nie otworzy, któryś bramkarz chyba zaśnie.
No, a może ta akcja przerwie dotychczasowy impas. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Ścina teraz do środka. Ale był czujny, brawo! Świetna teraz obrona, nie odskoczyła piłka.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Damian Kądzior. Udało mu się ograć obronę. Uderza Szczepański! No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. A teraz Jorge Felix. Jorge Felix wykazał się teraz pomyślunkiem. I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale jest! Doczekaliśmy się!
Bezbramkowy remis utrzymywał się za długo, ale końcówka może być bardzo ciekawa. Rywale muszą odpowiedzieć.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Muszą postawić wszystko na jedną kartę, inaczej przegrają ten mecz. Jorge Felix. O, tak kasuje się akcję przeciwnika.
Drużyna gospodarzy wciąż walczy o wyrównującą bramkę. Czasu już nie tak wiele. Kibice wstają z miejsc. Cały stadion wspiera swoich. Doping jest bardzo głośny, a w powietrzu wyczuwa się elektryzujące fluidy. Wszyscy tu oczekują udanej końcówki spotkania.
Koniec spotkania.